Ju, siemanko ziomeczki, tutaj mówi Dino, a to kolejny odcinek z Brawl Stars na moim kanale. Przepraszam, że tak długo nie było odcinków, ale dzisiaj jest kolejny odcinek. I dzisiaj kupimy sobie Star Powera do Shelly. O, i co nowego? O, pułapka przesprężynowa. Już drugi dzień? Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że będzie dobrze. A i chyba za głośna muzyka. Pewnie. Może tam słyszycie ją, ale właśnie kupiliśmy Gwiezdną Moc plaster do Shelly. Jeśli punkty życia Shelly spadną poniżej 40%, natychmiast odzyska ona 2000 zdrowia. Plaster ładuje się w 20 sekund. To łączy, dobra. Wow! Wow! Wow. A do Bulla sobie jeszcze punkty mocy kupimy. Jak widzicie, mam plaster, a dzisiaj jeszcze jest mapa pod Shelly Burzowe Równiny. Ale sobie bardziej zagramy chyba w pułapkę sprężynową, bo to jest fajna mapa pod Szelkę, jeszcze z plasterkiem. To będzie dobre. Mam nadzieję, że... Witam Was ponownie po krótkiej przerwie. Musiałam w ogóle zresetować wszystko. Ale jak widzicie, kupiliśmy już sobie Star Powera do Shelly. Zagram chyba jedną rundkę, bo jak widzę, to takie są lagi, gdy nagrywam i gram, że ho ho. Więc jak widzicie, wygrałem tamtą rundę. W sumie możemy zagrać w sumie zadymę plażowy futbol. Starkiem powinno być dobrze, bo jak idziesz do bramki i będą wszyscy do ciebie strzelać, to może być nawet spoko. Jeśli chcecie następny odcinek z jakiegoś Star Powera, na przykład drugiego jeszcze do Szelki, to napiszcie w komentarzu, a przypnę wam serce i znowu i laga właśnie dostałem. Super. Aha, a to jest ciekawe.
O, hi, pudło. Dym, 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 dym. A jeszcze im nie pokazuje, jakiego ja mam tutaj Star Powera. Au, au, au. Dawaj! Piłka! Tutaj dobrze zrobił Poco z przeciwnej drużyny, wystrzelił piłkę, bo wiedział, że zginie. A czy wiedział, że... A! Aj, mogłeś strzelać. O nie, ruszyć się nie mogę. O, dobra. Jezu, jakie mam ostatnio lagi, jak nagrywam. To jest horror. Ech. Szok. O, jakie lagi. Nie lubię nagrywać. Ale wy chyba wiecie, jak działa plasterek i widzicie, że go mam. I chyba jak będę miał mniejsze lagi, to nagram z tego odcinek. A teraz tylko takie, że kupiłem Star Power do szelki. Sobie nim pogram, wbiję sobie 20 rangę na szelce. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć, do następnego, pa pa!